Dzień dobry. W dzisiejszym poradniku pokażę Państwu, jak wysyłać SMS-y lub MMS-y. SMS jest to forma tekstowa wiadomości, czyli jak chcemy coś napisać do danego odbiorcy, a MMS to zdjęcie zazwyczaj. Więc na głównym ekranie powinniśmy mieć taką niebieską ikonkę z trzema kropkami, bądź będzie to w formie jakby koperty na pomarańczowym tle. Tak więc klikamy, no i pokazują nam się wiadomości. W prawym dolnym rogu będziemy mieli plus albo właśnie taką samą ikonkę jak wcześniej. Klikamy ją. No i tutaj jest odbiorca. No i wpisujemy nazwę odbiorcy, do którego chcemy wysłać SMS-a. My będziemy wysyłać dzisiaj do EZG. I teraz klikamy w to pole i piszemy: cześć, co u Ciebie? No i jak napisaliśmy, no to klikamy tą strzałeczkę, no i to się automatycznie wysyła. Jeśli chcemy wysłać zdjęcie, to możemy albo zrobić je aparatem, to jest ta ikonka aparatu, ewentualnie kliknąć w ten krajobraz, no i tu nam się wyświetli, no i my wyślemy na przykład kotka. I możemy jeszcze napisać mój kotek. No i klikamy również tą strzałeczkę, no i to się wysyła. Nic prostszego nie ma. Mam nadzieję, że już teraz Państwo będą wiedzieć. No jeżeli Państwo wcześniej wiedzieli, no to może sobie coś Państwo przypomnieli. Także ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.